Siema, ikona, co za lesia. Dobra, działa osiem dwa, fajnie. Zróbmy sobie, prawie sobie wyczyszczę ten duplikat, y, duplikatowy magazyn. O, no i działa, super, osiem dwa zrobione. Fajnie, że tu mam pełny ten magazyn duplikatów, to sobie mogę wziąć takiego Sissoko, a na nic innego nie opłaca się przepalać obecnie, bo to są, naprawdę, panowie, kto zrobił Sissoko na czacie, możecie dać znać. Ja osobiście nie widziałem jeszcze tak mocnego, jeżeli chodzi o jakość do ceny S B C, nie? Zrobiono robi ewolucję, no właśnie, nie? Jak ktoś jeszcze nie zrobił Sissoko, to proszę go robić, bo gość jest kotem absolutnym. Nie lubię, nie lubię, słuchajcie, w takie, jak, jak są, jak jest takie święto, jak jest pierwszego listopada, to ja wolę na przykład na groby jechać, nie wiem, wolałbym jechać dzisiaj z mamą, niż w piątek, nie? Wiadomo, że jest fajny klimacik na przykład wieczorkiem, ale still. Ja mam tak, że po prostu, że nie lubię się pchać w ten, ten taki tłum ludzi, szukać miejsca osiem godzin do zaparkowania, jechać cztery razy dłużej tę samą trasę, bo korek jest. No, to jest akurat real talk, nie? To jest real talk straszny. Bo ja tak, ja tak mam, że nie lubię za bardzo. Sissoko bardzo dobry, no. Sissoko bardzo dobry. Ja zawsze idę parę dni wcześniej w ten sam sensie zmarłych nie ma coś jak, jak... No właśnie o to chodzi, nie? Z bateryjką najpierw, aha, tu się wypowiedzieli rabini. A, bo tu też go można dać? Okej. Dobra, rabini się wypowiedzieli, bierzemy tak. Bierzemy tak. Siema Dixon. Siema Tomkowski, witam. Witam, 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 witam. Rabini się wypowiedzieli, no to jest najgorsze właśnie, jak się rabini wypowiedzą na jedną i na drugą stronę. Dobra, co dobrego? Co dobrego Sepa? Co dobrego? Wszystko po to robione. Wszystko po to robione. Wszystko ma plusy i minusy. Dla mnie ma ogólnie, dla mnie więcej minusów uważam, nie? Dla mnie uważam, że więcej minusów, bo, bo wszystko jest takie spłycane, nie? Ogólnie mam wrażenie, że dużo rzeczy w życiu jest spłycanych. W sensie ludzie się robią coraz bardziej leniwi i to ja to też po sobie widzę, nie? Ostatni segment. Gram na T V sześćdziesiąt, no to to jest duży, to jest bardzo duży T V. Też wiesz, jak nie masz jednej milisekundy odświeżenia matrycy, to znaczy, że jest troszkę delay z telewizora, nie? Po reakcji czatu? Nie, chyba nie. Tylko zastanawiam się, bo ja bym zrobił teraz, bym sobie normalnie otworzył, a na, na Road to Glory bym sobie zrobił ruletkę. Znaczy ruletkę, po prostu po narodowościach.
Mały przerywnik, ponieważ część osób pyta, kiedy premiera kursu. Kurs już wystartował, zalewskyy kropka p l, jeżeli wpiszecie, tam macie stronę, tam macie pełny kurs lub po prostu wejdźcie sobie przez opis, a ja pokażę wam szybciutko, co w kursie znajduje, najważniejsze elementy oraz pierwsze opinie pierwszych kursantów. osiem rozdziałów od totalnych podstaw, zanim wejdziesz do gry, jak rozpocząć spotkania dla graczy mniej zaawansowanych i później od samego początku, czyli najważniejsze, gra w obronie, konstruowanie akcji, gra w ataku, wykańczanie, stałe fragmenty, podsumowanie. Moim zdaniem całkowita wiedza na temat gry, w szczególności dostaję bardzo dużo feedbacków na temat gry w obronie, jeżeli sobie rozwiniecie Tak naprawdę jedenaście lekcji, jedenaście pełnych lekcji, które trwają między siedem a dziesięć minut. Całkowita wiedza, jak bronić w tej grze. Wiele osób po prostu przegrywa jeszcze przez złego defa, także tutaj macie całkowitą wiedzę, jak bronić. Na ekranie macie również pierwsze opinie pierwszych kursantów, którzy progresują zarówno w Division Rivals, jak i lidze weekendowej. Zapraszam serdecznie, zalewskyy kropka p l i progresujmy wspólnie. Przechodzimy do dalszej części materiału.
Teraz normalnie otworzymy sobie z, na tym, na spokojnie. Teraz normalnie na Road to Glory sobie otworzymy po tym. Paczka podstawowej ikony Max osiem osiem na koncie głównym. Jedziemy, dajcie coś dobrego. Idzie ziomal. Jest yy, walkout, musi być N K. O. Ej, to może być Bale? Nie, to by... Już widziałem po posturze, nie? A to mógł być Bale. A to mógł być Gareth? No ja już widziałem generalnie po posturze, że to nie jest Bale. Ogólnie mówiłem od razu na samym początku streama, że tę ikonkę będziemy otwierać po narodowościach, więc mam nadzieję, że ten, że tak właśnie też zrobimy. I kraj. Dobra, kto na sam początek? Sprawdzamy Walię, nie? Jak to będzie rar znowu, to jest przegięcie pały, no. Uff, to nie jest Walia, let's go! Ligę jeszcze ikony możesz dać? Meksyk? A kto tam jest z Meksyku, stary? A, wiem kto jest. To dobra, to niezły Meksyk, słuchajcie, się dzieje. Meksyk. Okej, to nie jest Meksyk. Szwecja. Uff, już myślałem. Już myślałem, że Larsson, całe szczęście. Chorwacja. Okej, to nie jest Chorwacja. Argentynę, zobacz tam sam syf? Czemu sam syf? Nie ma Argentyny, nice. Argentyny nie ma. Okej, S N to to nie jest. Holandia Kluivert. Kluivert. Kluivert wariacik. Okej. Gdzie tu jest ten? Tu jest. Niemcy. Okej. Finlandii nie może być chyba. Anglię sprawdzałem. No i została tylko Francja? Nie, niemożliwe, że tylko Francja została. Włochy sprawdzałem. No ale gdzie, kto jest z Finlandii niby? Nie ma Holandii. Brazy- o, Brazylia! Nie ma Brazylii. Rumunia, Hiszpania były. Japonia? A kto może być z Japonii? Dania też już była. Bo po pozycjach zaraz jedziemy. Dania była, spokojnie, patrzcie, Dania była już, kurna, wariaty, no. Anglię sprawdzałem. S O. To jakie tam są pozycje? Ikony nie mam. Ej! Łe, biega! Nie wierzę, ty! O kurna! Ej! Ale poszedł! Patryk Vieira! Ojej! Na Road to Glory!
Ale poszedł! Ej, to dobrze ten! To TikTokowcy mnie tutaj nie wkręcali, ty! TikTokowcy mnie nie wkręcali! Ale specjalnie nie sprawdzałem. O kurna. Na razie tym sobie dziabniemy. Tym sobie dziabniemy. Co z ikony? No a nie widać? Nie widać? Nie widać? Liczymy klasycznie, co ja tu mogę w ogóle... Ej! Ej, to jest wymienne. Fajnie. Panowie, tysiąc F C points. Poszła jak wściekła. Ikona leci, panowie, tak jest. Leci, leci Vieira. Nie gadaj, że osiem sześć. Nie, no to sobie robimy jaja, nie? Za czterdzieści dobrze wchodzą, widziałem. Ona jest wymienna? Jest. No to wjeżdża, nie? Jak wściekła jedzie. Zajebiście wjeżdża, naprawdę. Tak wjeżdża, nie? No, ta paczka za czterdzieści wjeżdża jak wściekła, nie? Tak jedzie. Oho. Mhm. Jedzie jak, je, jedzie jak wściekła, nie? Jedzie jak wściekła. Uhuhu. Tysiące, słuchajcie, F C Points, jedzie jak wściekłe. Bez eventowej niestety, ale jest walkoutem. Jest S P. I uwaga, jest Odegaard. Vamos. Vamos, vamos. Słuchajcie, cóż da dzionek. O, i mid, ale podwójny walkout. Będzie foder na tego. Na lesie Putejasz. Na jak? Dobra, jest Odegaard i mid. Mhm. No, on troszeczkę... A, więcej walkoutów. No i dobra. Okej, Pulisic nie jest zły. Widziałem Info United. Zajebiście, panowie. Słuchajcie, ostatnie dziesięć meczów fut Champions. Ostatnie dziesięć meczów fut Champions. I jeszcze Pulisic, nie? Panowie, prawa strona, wrzutka Pulisicia i Haalandzik z główki, nie? Ja wam będziemy, albo stestujemy to z tym. Będziemy testować Whips Crossa, nie? dwa i pół tysiąca, jest! Eventowo! Babeczka jakaś, z walkoutem? Enka? Ej, ona jest chyba dobra nawet. Ona jest chyba nawet dobra. Na ławeczkę. O, i Hegerberg, moja ulubiona. I banda, słuchajcie. piętnaście ka, aha. No ale fajna jest. Ma być S B C o Putejasz podobno, no. A to kiedy wychodzi, to wam nie powiem. Okej, ile foderów? Dobra, ale ja na coś to muszę przepalić, ty. Idziemy rozbudowy robić, czekaj. No jakby wleciał taki Theo Hernandez, człowieku. Chłopie, patrz, Theo stoi, idzie, i walkout, i pyk, i Theo. Nie, Enka, Francja?
Kto to jest? Diaby! Nie, Benzema! Aha. Ej, no to, no to Benzema ten, Benzema osiem siedem to chyba warto było. Ona chodziła po pięćset. Z walkoutem, proszę. Serio, każda paczka za sto tysięcy jest bez walkoutu? No przecież to są jaja, nie? I co to leci? Akanji osiem cztery z tego? Nie, dobrze to czy, dobrze to są ten. Dobrze to z donate'ów leci, nie? W sensie za pieniążki z donate'ów, bo jakbym za swoje ogólnie dawał, to dobrze widzowie chcą składy oceniać. A pootwierajmy se te. Za dwa tysiące. Wina widzów? Nie, wina paczek. Może coś dobrego poleci z tego. Sonic jak spadło, wszystko spadło. Wszystko spadło niestety. Ja mam Lesi niewymienną, więc nawet nie myślę o robieniu jej. No to jak masz niewymienną, to pewnie, że ten, pewnie, że nie ma sensu. Na razie nie ten, nie, na razie nie, nie, nie sugerujcie się tym. Ja sobie wezmę ogólnie i ten. Dobra, idziemy na kwalki. Idziemy sobie kwalki zagrać. I powinno być git.